Siema, jestem bizonej, a to jest Far Cry 2. Ja ustawiłem się już blisko tej całej wieżyczki, żeby wziąć misję u tajemniczego gościa z piły, a tam już mnie ktoś atakuje. O ile przeżyję dojeżdżając tam. Ale rozwaliłem jakiś posterunek, czy co to tam było, to i mogę sobie wejść.
Who are you?
Jak to kto ja jestem? Ja jestem taki jeden ziomek. O proszę bardzo, mój trzeci ten kumpel.
It's getting loud out here before reinforcements show up.
Nie, to jest kobieta.
We'd better split up. Better odds that way. My name is Flora, Flora Guillen. I was sure I was going to die in here. Go on ahead. If we both manage to survive this, there's a bottle of rum at Mike's bar.
No tak, dobra, okej. Czy to jest towarzyszka? Nie, to nie jest towarzyszka, to jest jakaś kobiecina, okej. Myślałem, że to jest ten ostatni mój towarzysz, którego mam tutaj odnaleźć, ale nie. Widzę, że tutaj kury, walki kogutów. O, walki kur, a nie kogutów. Chyba widzę ten cel, który mam rozwalić. Proszę, proszę. Już kurde, nikt mnie nawet nie usłyszał. Jeśli kurde zaczną mnie ścigać, to ja nie wiem skąd, skoro... Chociaż chwila, jestem w czerwonej strefie? Nie, nie jestem w czerwonej strefie. No kto by mnie mógł atakować? Przecież nikt mnie nie widział. No nikt mnie nie widział, no bez przesady. Jaja sobie robisz, gro? No proszę bardzo, wielki realizm. Proszę, to pokazuję teraz. Oho, zaraz umrę. Jak się zaraz nie wyleczę. Uciekaj, uciekaj. No to lipa. O, widzę, że tu jest przystanek autobusowy, świetnie. Dobra, lecz się, lecz się, lecz się. Muszę się wyleczyć, bo jak nie wyjmę tej kuli, to zginę. Niestety, tak to działa w tej grze. Dawaj, dawaj. Lecz się, lecz. Spadam stąd. Naprawdę się przenieść gdzieś autobusem? Dawaj. <laughs> Haha, proszę bardzo, tak się ucieka z pola bitwy. A jak? Jadę gdzieś autobusem, nie wiadomo gdzie. <laughs> Ojej, a proszę bardzo, jaki pościg. Nawet nie wiedziałem, co się dzieje. Nie będę się z nimi nawalał bez sensu. A cel zlikwidowany, dodatkowe 10 ten. Ja bym się spróbował przenieść gdzieś blisko tego gościa od broni i ogarnę sobie kamuflaż i zobaczę, co tam będę mógł dla niego wykonać. Żeby odblokować nowe brońki. Bo się przydadzą, oj nie, znaczy oj tak. Granatnik o wiele lepszy będzie, mi się wydaje, niż kusza. Ale to się zobaczy. Kupuję kamuflaż. Zobaczę, czy się przyda, jak coś to będzie się... Kupując ulepszenia celności i niezawodności, możesz jeszcze bardziej udoskonalić swoją ulubioną broń. W zakładce ulepszenia w swoim oddzielniku możesz sprawdzić dane techniczne każdej broni. Bandoliery dla odpowiedniego typu pozwolą ci na noszenie większej ilości amunicji. A właśnie, a to przecież mogę sobie wejść tutaj i ulepszenia. O właśnie. Tu jeszcze widzę, że mogę ulepszyć amunicję, ale nie, nie, nie. Akacz, akacz. Następne dwa, to nie mam ulepszenia amunicji. Dostępne w sklepie z bronią. Koszt 2 diamentów. Instrukcja operacyjna i instrukcja naprawy. O, to ja biorę tego, chcę ulepszyć akacza. Poprawianie celności, okej, zarąbiście. Poprawianie niezawodności, proszę bardzo. Widzę, że nie wydam <laughs> za dużo kasy, nie?
No dobra, dawaj. Tak jeszcze mi starczy. Makarow z tłumikiem, poprawienie niezawodności, okej. Co tu jeszcze jest? Pojazd szturmowy, nie, usprawnienie naprawy, nie, czy ja wiem. Bandolier do strzelby, nie. Taśma granatnik też nie. Czy coś tu jeszcze jest? Kamuflaż, ulepszenie tłumika, proszę bardzo. Co tu jeszcze mogę? Tutaj średnia apteczka. O, przydałoby się poulepszyć apteczkę, to na pewno. Skrzynka na broń uzupełniającą. Aha. I pewnie amunicja i tak dalej, nie? Jakieś granaty czy coś, okej. I co to jeszcze mam? A nie, wszystko. Dobra, kupuję. Kamuflaż, cyk. Do dzieła, pyk. Kupiłem, wydałem prawie wszystko, ale mam to, co chciałem. Proszę bardzo. Mam ulepszonego akacza i ulepszoną moją broń wyciszającą. Co oczywiście nic nie dało, bo jak widać w mieście kompletnie mieli wyrąbane, że załatwiłem gościa z tłumikiem. Niestety. Znaczy, zaatakowałem go pierw z maczety, nie? Wiadomo, wiadomo. Ale no mimo wszystko fajnie by było, gdyby jednak nikt tego nie zauważył, nie? Bo gościu nie krzyczał nic. Po prostu po cichu stał i czekał, aż go zarąbę. To było dziwne, ale okej, jak to wygląda teraz ten kałach? Gdzieś znalazłem broń, która miała jakby to, jak to się nazywa? No to celownik taki ulepszony, że można było przez niego spojrzeć i ten, ale to była taka, wiadomo, prowizorka, to nie był jakiś celownik niesamowity, typu kolimator jakiś ulepszony czy coś, ale było. Myślałem, że tutaj też coś takiego zrobię, że poprawienie celności czy coś. Ale dobra, jest ulepszona i mam nówkę sztukę w plecaku, zarąbiście. Następna sprawa. Miałem wziąć misję od tego całego gościa, więc open the door, man. I powiedz, co tam ode mnie chcesz.
You look like you know your way around an ambush. Could be I have a deal for you.
Aha, znowu zasadzka, no dobra.
My competition's bringing in a shipment of shitty AKs and the usual low-end trash from the Northwest. You make sure that convoy never comes in, I'll make sure you got some fancy new toys to choose from next time you're here.
No dobra, dawaj.
That's what I want to hear.
Aha, okej, dzięki. Otwieraj drzwi. Jak daleko to jest? Czy pojadę tam autobusem, czy nie za bardzo? No tak, podjadę tam autobusem, zarąbiście, świetnie. Chociaż jak tam podjadę autobusem, to ten konwój się czasem nie porusza? Nie, on się porusza, tak. Uuu, adios. Dobra, trzeba się ich pozbyć, żeby jak najszybciej, żeby jak najlepiej to... A tutaj jest jakiś gościu, no to giń. Ja mogę to zrobić po cichu, gościu sobie tak leżał ładnie i wygodnie. Dawaj. Rozpoznanie, dobra. Przeprowadzono rozpoznanie, mam to gdzieś. I proszę bardzo. Widzę, że... Jak to, jedzie w moją stronę, czy nie? Jedzie. Proszę bardzo. O kurde, to za mną jest gościu, no to za mną już go nie ma. Dziękuję bardzo. O, i teraz spróbuję rąbnąć ten jeden samochód, tak jak to poprzednio zrobiłem, tylko mi się wcześniej nie udało, teraz mi się już udało, więc gitara. Ojejku, komuś nie wyszło, tak? A było tak pięknie, no, mieliśmy, kurde, razem budować dom i zaraz, kurde, zginę. I zginąłem. <laughs> Kurde, załatwiłem go po cichu, ale jaja. Proszę, proszę. Gdzie jeszcze jeden jest? Nie wiem, ale ci muszą dostać nauczkę ponownie. Nikt mnie nie widzi, nikt mnie nie widzi. Ale to jest cudowne. O kurde, to jest cudowne, ale to, że zaraz zginę, to już nie jest. Nie trafiłem! Nie trafiłem i umarłem. <laughs> Udało się, udało się, udało się. O kurde, jestem w ogniu. No to świetnie, do widzenia. Umarłem. Ponownie. Ja pierdzielę. Dobra, dawaj. Wyciągaj, wyciągaj. Dasz radę. Szybko, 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 szybko. Dawaj, dawaj. Okej, okej, dawaj, spadaj niżej. I tutaj się już wyleczę strzykawą. A wsadź se, kurde, w dupsko te pociski, o. Dobra, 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 spokojnie, udało się w końcu. Nie było to takie trudne, ale nie wiem, dlaczego sobie zrobiłem z tego taką wielką sprawę. O, już bardzo wszystko spłonie. No i co teraz? Poszczelasz sobie w... Co jest? Gdzieś stąd. Wszędzie. To nie tylko, że stąd, ale wszędzie. Gień, trzeba było się nie wpierdzielać. O, I see you, bro. I see you, bro, and you die, bro. No i gitara. A może się zregeneruje moja ta... No regeneruj się. O, pięknie. Żeby... O kurde. No, w plecy widzę robią. Ty kurde, plec giń. Dobra, czas się uleczyć. Dawaj strzykawa, cyk. Stary, wiem, że próbujesz być kozakiem, ale zginiesz. Kurde, ten kałach naprawdę trzyma się teraz tak równo, że naprawdę zero rozrzutu praktycznie. Ale jaja, zarąbisty. Może myślałem, że ktoś, kurde, jakiś odstawiasz ten, jakieś szamańskie triki, zaraz zginę. Och, udało się, żyję. Dobra, następne, co tu jest najbliżej? Tam jest też, kurde, gościu od pistoletu. O, kurde, sporo tych zadań jest. Zależy, ile tych broni jeszcze mam do odblokowania. Mam misję... Kurde, otwieraj tę mapę. Mam misję u tego gościa, to jest Typol z tym rusznikarz, gościu od broni. Tam gdzieś wyżej też mam misję u niego. Na dole też mam misję. Pytanie, czy to ma znaczenie, gdzie tę misję wykonuję, czy po prostu w każdym miejscu, gdzie jest gościu od broni, tam jest ta sama misja, nie? Okej, dawaj.
I know a man bringing in a shipment of arms over the border north of here. He's the competition. Take out that shipment and I'll have a little something special for you next time you're buying.
Okej, thank you very much.
Come back one last time.
No nie, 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 chciałem od niego wziąć misję. <laughs> Myślałem, że po prostu wystarczy samo pogadanie z nim, ale tutaj trzeba jeszcze wziąć.
Welcome, friend. Just buying.
Dobra, dawaj.
I love a businessman with vision.
No, jesteś też wizjonerem. Tylko że widzisz tylko ścianę. <laughs> Dobra, widzę, że powoli konwój się zbliża.
Nie będę ukrywał. Czuję się trochę... Wow, świetnie, nic nie widzę. Nie wiem, czy... Dobra, nie wiem, czy się zatrzymają tam. Nie, nie zatrzymają, bo tam był rozwalony samochód. Ale może powiedzą, kurde, znowu Heniek przygrzał w palnik i tyle. Dobra, uwaga. Oni tam jadą, a ja robię pyk. Dziękuję bardzo, do widzenia. Łyp. A ten co? I uwaga, łyp. <laughs> Załatwieni wszyscy. I kurde, proszę bardzo, dodatkowe brońki, jakieś granaciki, wszystko mam. Jestem normalnie uzbrojony po zęby. Easy. Tak to się robi. I jakieś brońki odblokowałem. Mam jakieś misje u rusznikarzy? Na razie nie mam. Zostały mi jeszcze misje u ten, całe anteny i jak wizyta u bara, <laughs> wizyta w barze. Wow, wow, jadą. O, proszę bardzo, uwaga. No, no, wysiadaj, wysiadaj. Pęk. Wow! Aha, no to zrobiłem to idealnie, świetnie. Czy to się nie zapisało? Powiedz, że się kurde pojawi. A, jest i kurde Josip. Uratował mnie. Ponownie, dobrze, bo nie zapisałem gry chyba i miałbym nie wiadomo gdzie, kurde, zapis.
Watch yourself. Fix that wound.
To czemu nagle się tutaj pojawiło tyle ludków? Boże, jaki on ma zasięg! On stoi tutaj, a strzelbą normalnie gościa trzasnął. Jak to jest możliwe? Gościu uciekł z samochodu i zamiast nas dobić, póki Josip mnie podnosił, to pobiegł tutaj na karabin. <laughs> No cóż, liczą się priorytety, nie? A dla niego liczyło się to, żeby wejść na ten. Tam, gdzie nie trzeba, czyli tam. Mogę go jakoś wziąć do tego, do towarzyszy, nie? A, okej. Dobra, to teraz tak, co tu wziąć? Misję w Pali, czy może robić misję dla diamentów? No w sumie, no przydałoby się, bo wtedy mógłbym na przykład w moich bezpiecznych tych strefach mieć bronię, dostęp do wszystkich broni, jakbym sobie wykupił tam te skrzynki, które aktualnie do niczego mi nie są nieprzydatne, a jakbym to ulepszył, to by było zarąbiście. To by było to, więc warto by było zbierać te diamenty, chociaż jeżdżenie po tej mapie trochę mnie nuży, więc myślę, że podjadę do miasta albo do baru. Czy ja mogę jakoś sprawdzić legendę? O właśnie. Jak się oni nazywają? Sztab UFLL. Aha, bo to jest sztab APR, tu jest sztab UFLL, tu jest sztab podziemia. W ogóle same sztaby, ja pierdzielę. Okej, dobra, dobra. Dobrze wiedzieć, zapisuję grę i biorę od nich misję. To są misje główne, więc fajnie by było też je porobić. No mogę tam wejść, czy nie za bardzo? No wygląda jakby... Nie, ja nie mogę od nich misji wziąć. Dobra, jestem ślepy, nieważne. Tyle kurde biegania i okazało się, że to... Że od nich nie mogę wziąć zadania. Dobra, dobra. Ale od nich już mogę, więc wezmę.
Right. Right. Hand over the hardware.
No dobra, dawaj. Przejdźmy do rzeczy już.
Look at this story on television. There's pictures of these children in our camps dying of dysentery. That's very sad. You know, when people see these pictures, it'll break their hearts. Don't have to. <laughs> Look who's here, my secret weapon.
No tak.
No time for big guy to waste.
Aha. No co, pięknisiu?
It's simple, really. Just go to the rail yard and destroy those natural gas cars.
Dawaj. O, proszę bardzo, 15 diamentów, to jest uczciwa cena.
Classified mission. That means everyone's an enemy, even API.
No to kurde kiepsko. Jak daleko to jest? To jest moje pierwsze pytanie. Aha, w tamtym rogu mapy, obok. Okej, wszystko jest git. Ja podejdę sobie do tego. Do miejsca, gdzie przyjechałem i sobie pojadę tam autobusem, będzie git. No, mam to zrobić? Udaj się na stację kolejową i zniszcz cysternę. Aha, okej, dobra. Aha, aha. Coś czuję, że to będzie trylion przeciwników. Aha, już do mnie strzela ktoś. Już coś do mnie strzela, gdzie? Ty gościu leż! O kurde, to był najgorszy pomysł, żeby się tutaj ustawić. Do widzenia, typie, nawet nie patrz na mnie. Tam jeszcze gościu jest, to... Nie wiem, trafiłem go? Ten gościu wstaje? Ty umierasz, a nie wstajesz. Gdzie ty się wybierasz, stary? Co ty, porąbało cię? A ty kurde co? A ty... A, tak, kurde, nie trafiłem. A broń zaraz wybuchnie. O! <laughs> Jeszcze trafił. Gościu biega z jednego miejsca na drugie. Wow, dobra, wyłażę stąd, bo zaraz zginę. Dawaj, dawaj, nie zginę, nie zginę, nie ma szans, kurde. Nie takie rzeczy się robiło, dawaj. Oh yeah. Cyk, następna strzykawa. Za, kurde, tą blachę, przez którą można skanować, czy przestrzelić na wylot. Ale okej, dobra, ty gościu giń, ty gościu też giń. No giń, ty gościu, co ty sobie wyobrażasz? Widzenia, a ty co tam sto... O kurde, a pa, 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 pa. Gościu ma taki zasięg z tej strzelby, że to jest niesamowite. Dobra. <laughs> Przewracają wszystko. Łap tam, kurde, dziadu. No co, lubisz takie rzeczy? No, no. Stój tam, pyk. Dobra, nie żyjesz. Nawet ci nie trafiłem, nieważne. Jest tu ktoś jeszcze? Ktoś, kto chce spróbować moich pocisków? Oj, myślę, że tak. Smacznego. To komu jeszcze dać? Proszę bardzo, jesteśmy w Afryce, pomagam biednym, głodniakom. Ja ci dam postrzelać. Jakim cudem ty jeszcze strzelasz do mnie, dostając serię w łeb? Dobre pytanie. Nie mam pojęcia, jak na to odpowiedzieć. <laughs> Seppuku i... No, nieważne. <laughs> Załatwieni, tak czy siak. Dawaj. Rakietnica, ja potrzebuję amunicja, a nie rakietnica. Jest tu gdzieś coś? Czy ja mogę sobie to wyświetlić? Gdzie tu jest? O, jest, tam na końcu. Mogę wysadzić Weź mnie nie osłabiaj, typie, i giń. Wielce, kurde, prawdziwy bohater. Ostatnimi. Natomiast, kurde, odpuścić to. Gdzie tu ktoś jeszcze tam jeszcze, no?
Gdzie jesteś, kolego? Halo? Gdzieś tu jeszcze jeden, albo taki ledwo żywy. Ledwo żywy jest. Nie widzę go. Gościu jest snajperem jak nic. Czy to jest wybuchające? O, przeładowuje, słyszę go. Na górze jest? Nie no, jakby tam wlazł. Chyba jest na górze. Tak jest. A ja widzę cię. Uwaga! Haha! A i uwielbiam to robić, naprawdę. To jest satysfakcjonujące. Dobra, gdzie jest ta cysterna, którą mam wysadzić? Tutaj, tak? A czy się zjawi jakoś dużo, czy coś? No nie wiem, wystrzelić z tego? Nie wiem, ale wybuch taki był głośny, że mnie ogłuszyło. Niestety w tej grze nie ma czegoś takiego jak efekty dźwiękowe, czy głośność efektów dźwiękowych, czy zmiana dźwięku głosu na przykład wysokości. Wszystko jest w jednym, wszystko jest w jednym, przez co postacie cicho słychać, żeby nie, bo jakbym włączył na pełnej głośności, to wszyscy by ogłuchnęli. Niestety tak to działa, nic za to nie poradzę, niestety, nie da się tego naprawić. Tak wtedy robili gry, że robili tylko jeden pasek głośności, przez co nie dało się ustawić osobno dźwięku efektów, czyli strzelanie i tak dalej, a osobno dźwięku głosu. Przez co jeżeli chcę, żeby w ogóle było słychać cokolwiek, co oni mówią, muszę też podgłośnić dźwięk efektów, wystrzału i tak dalej. Co jest straszną słabo. I jeszcze muzyka tak przy okazji, też się do tego wlicza. Okej, mam wszystko, nie mam tylko lekarstw. Dobra, załatwione, misja wykonana. Dostałem 15 diamentów. Co ja tutaj jeszcze mam? Mam jakoś to, tamto, siamto. Ma coś w mieście. Mi się wydawało, że... O, coś do nas wybuchnie. A? Dawaj. Jeszcze raz. Jeszcze jeden. Jeszcze raz. Dawaj, dawaj. La, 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 la. Pięknie. Dobra, czas udać się w jakie miejsce? Co by tu zrobić? Zrobiłem parę misji dla gościa od broni. O, tam jest podziemie. Proszę, proszę. To podziemie. Misję dla podziemia zrobię. O, proszę bardzo. Jest obok tego przystanku w prawym górnym rogu. Zarąbiście. Niestety nie da się poruszać tym myszką po tej mapie, więc trochę to jest niewygodne, bo czasem nawet nie mam pojęcia, co to jest, ale na szczęście jest coś takiego jak legenda i można sobie tam przeczytać. Dobra, to idę tam. Ho, ho, lo, lo, lo. Niezły miotacz ognia. Ten gościu jeszcze żyje? Jaja se robisz, typie? Żartujesz se ze mnie? Giń. No po prostu tak długo nie można żyć. Co ty sobie, stary, wyobrażasz? Oj, tym razem widzę, nie ma tutaj przeciwników. To dobrze. Ja tutaj przecież byłem, dostarczyć dokumenty chyba tutaj. Tak mi się wydaje. To chyba to miejsce. Jest ciemno wszędzie, fajnie by było się móc przespać w łóżku. A tutaj chyba łóżko jest, o tak.
You look terrible.
Wiem, że marnie wyglądam, ty też lepiej nie wyglądasz. Kto mi da zadanie? Ty?
This is not your day.
I have nothing here, but I can help. Go see a friend of mine, a veterinarian northwest of Pala. You'll find him on your map.
Okej, dzięki. Dawaj.
He can help you. It's been too dangerous to deliver these travel papers. If you get these to him, he'll give you your medicine.
A no tak, medicine, kurde, to niedobrze.
Can't thank you enough. Be careful, the region is extremely hostile.
Tak, wiem, że jest niebezpieczny region. Stary, kurde, ty myślisz, że ja tutaj sobie pojechałem normalnie na wakacje, czy co? Ziomek. Aha, w tamtym miejscu jest. Okej, jestem blisko autobusu, także się tam dojedzie. Podoba mi się, jak naprawdę ta mapa jest zrobiona. Tutaj na przykład jest ten autobus i on jest ze strony takiej, tam gdzie jest droga. Tutaj sobie mogę wjechać tędy i objechać dookoła tą skałę. Jak sobie, no trudno to pokazać, no ale można sobie tam przy końcu mapy objechać i nie dojeżdżać na przykład tam, gdzie jest ten posterunek u góry, tylko objechać sobie dookoła. <laughs> Zarąbista sprawa. Nie w każdej grze się to da. Teraz. A tutaj proszę bardzo. A jednak. Oprócz największego minusa, jakim jest spawnowanie się przeciwników ciągle, ciągle, naprawdę to jest uciążliwe, to, znaczy ogólnie ta gra jest świetna, no nie ma co się oszukiwać, jest naprawdę fajna i pokazuje, jaki progres przeszedł od jedynki do dwójki. I to jest naprawdę super, ale największy minus, który naprawdę mocno jakby, mam gdzieś, że się psują bronie, ok? Ale przeciwnicy, spawnowanie się przeciwników to jest bolączka naprawdę. Ale tak ogólnie to gra się bardzo dobrze. Kurde, skrótami jeżdżę, ale <laughs> to jest przyjemne. Naprawdę, pomijanie tych wszystkich posterunków, na których nic ciekawego nie ma, tylko przeciwnicy, którzy się spawnują, jest naprawdę przyjemne, satysfakcjonujące. Nie da się wszystkiego pominąć, jak widać. Już mnie tutaj będą zaraz nawalać. Ale i tak sporo da się tutaj zrobić, to jest zarąbiste. Wszędzie są, o proszę bardzo, już, kurde, to jest po prostu jak taki komar. A oni zastępują te komary tygrysie, które są w Afryce. Pojawiają się wszędzie, jest ich dużo i gryzą. Tylko oni mają pociski zamiast, nie wiem, żądła. <laughs> I proszę bardzo, jestem praktycznie na miejscu. No i da się, da się, pewnie, że się da. Dokumenty prawie, że dostarczone, leki mi są niepotrzebne aktualnie, ale nie sądziłem, że... Zapomniałem po prostu, zapomniałem, że leki... Tędy mam zjechać? O kurde, to jest błąd! O. Aha, aha, świetnie. Świetnie, za zubrę! A, i umarłem. O kurde, o shit! O, co się dzieje? Co się dzieje? Giń. A tu jest jakiś frajer w samochodzie osobowym. Giń. Proszę bardzo. Kto tu jeszcze do mnie strzela? Kto chce dostać kulkę z napisem pierdol się? Kto? Kto? No? Ty chcesz zostać? Proszę bardzo, masz ją prosto w czoło. Ale okej, widzę, że wyrąbane, okej. Pup, pup. No, nareszcie. A myślałem, że gościu będzie tak stał, lekko się obracał. Na przykład jak tamten frajer, który zaraz dostanie strzała. Nie wiem, czy go w ogóle dobiło to. Ale liczę, że tak.
A jak coś, to zaraz mu dam... Tam rzucaj! Co to kurwa miało być? Czemu mi tam nie rzuca? No! Gdzie on rzuca te granaty? Co tu się dzieje? What the fuck? Chyba to było dziwne. Zmarnowałem 3 granaty, bo gościu rzucał gdzieś w kompletnie beznadziejnym miejscu te granaty. O, co? Gdzieś ty jest? Co ty? Co ty robisz? Co ty sobie wyobrażasz? Dawaj, posterunek jest już mój. Szkoda, że nie można go przejąć. O, widzę, że to jest ten. RKM czy PKM. Dobrze, widzę, że już nowe brońki mają. Znaczy, że progresuje jakimś cudem. To dobrze. Eksplozywy. Ja bym chciał amunicję, bo nie mam nic. Może faktycznie, rzeczywiście... Aha, ja tu już byłem. Po raz kolejny. O, proszę bardzo, leki mi się przydadzą. Dawaj, jeszcze troszeczkę mam. A, już nie mam, okej. Czyli dobrze, że jednak jadę zawieźć te zasrane dokumenty. Okej. <laughs> To jednak dobrze. Tylko przydałby mi się samochód. Jest tu jakiś samochód? Nie, nie ma. Super. O, to by było, tylko jakby ktoś zamontował opony i wsadził silnik i ogólnie wszystko by tam powsadzał na miejsce, to może bym tam jakoś dojechał do tego celu. A tak to muszę na nogach popierdzielać. Ale strzał! <laughs> Nawet nie widziałem jego głowy, ale jakimś cudem go trafiłem. Tym razem nie dam się tak łatwo zarąbać. Oj nie. Oj nie, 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 nie tym razem. O, proszę bardzo. Nikt nawet nie będzie wiedział, co tu się dzieje. Proszę bardzo, uwaga. Jestem snajperem. Mówiłem, że jestem snajperem, nie trafiłem go. Nieważne. A, czyli z ukrycia zadaję mu większe obrażenia. Normalnie gram chyba w Skyrima. Ach, kurde. Dobra, nie wiem, po co strzelam z broni z tłumikiem, skoro i tak, czy siak. Aha, rozwalili mi Mołotowa, ale jaja. <laughs> Rozwalili mi Mołotowa, jak chciałem rzucić. Ale jaja. Gińcie, o kurde, rzucaj granat. O kurde, bele. Nie, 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 nie. Mówiłem, że nie zginę, to nie zginę, okej? Dawaj, lecz się. Muszę to zrobić, bo inaczej zginę. Dawaj. Dobrze, że akurat mi się skończyły leki. Także nie będę wymieniał leków, których jeszcze mam na nowe, bo to nie ma sensu. Tak jak twoje życie nie ma sensu, gin! Twoje też, kumasz, obraziłem cię, ojejku, ale mam to gdzieś. Giń. <laughs> Załatwione, tam jakiś frajer jest. Jakiś gościu, kurde, żonę zostawił w domu i przyszedł mi zarąbać. No ja pierdzielę. Nie masz co innego do roboty, gościu? Nie masz? To ja ci zaraz znajdę. Pójdziesz się do Hadesa. Może być? To świetnie, leczę się. O, proszę bardzo. Czy jest tu jakiś ten, coś, tak jest? Okej, proszę bardzo, amunicja. Co prawda przydałoby mi się lekarstwa, ale może w środku będą. To nie tutaj? Co jest grane? Coś jeszcze kogoś nie zarąbałem? Ktoś tu jeszcze zipie? No nie gadaj, że coś się zbagowało. Hej, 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 no, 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 no. Przecież ja już nie mam leków i... O, tutaj jest jeden gościu. Mam zeza jak nie wiem co. Dobra, odblokowałem podziemie. <laughs> Jeszcze gościu się zaśmiał. <laughs> Hehe, nie trafiłeś mnie. No bo poprawiłem, nie ma sprawy.
You certainly took care of those animals. And you've brought Travel papers. You can deliver them yourself.
Yes, closer.
Co?
Welcome.
Jak to mam?
Sick.
Aha, no tak, do tego gościa.
We have medicine. You have papers?
Ja. Yeah. Mam.
We'll be better now, and we will be better. We help each other, yes?
No pewnie. Ja biorę leki, ty bierzesz papiery. Dla mnie zarąbisty deal. No i proszę bardzo, misja zakończona sukcesem.
Until next.
Tabletki mam, wszystko mam. Jestem uzbrojony, co prawda jestem też mocno uszkodzony i nie mam żadnych tych... A nie macie tutaj może, chłopaki, apteki?
So sorry, my friend. No special order yet. <laughs> Maybe tomorrow.
Dobra, dobra, nie ma sprawy, ale czy nie ma tutaj gdzieś apteczki?
See you again soon.
Szkoda, że tutaj nie ma w tych miejscach tego. Mogę się przespać, ale nie potrzebuję regeneracji HP, ja potrzebuję więcej tych strzykawek. To tyle w tym odcinku, dzięki za oglądanie. W następnym ruszam dalej podbijać Afrykę. Tutaj mam jeszcze mnóstwo zadań do zrobienia, także zajmę się nimi w następnym odcinku. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia w następnym odcinku. No i siema.